Hejka kochani, witam się z wami w nowym vlogmasie. Jedziemy do Krakowa. Już tyle wyczekiwaliśmy na ten wyjazd, bo Wiktor jedzie sobie robić tatuaż. Ja sobie zrobiłam trochę make-upu, już nie zdążyłam oczywiście, bo jeszcze mam włosy. Zrobiłam sobie taką porządną pielęgnację, tak jak pokazałam wam w tamtym vlogmasie na końcówce. Naprawdę koreańska pielęgnacja to jest coś cudownego. Także jedziemy. Zatrzymamy się pewnie gdzieś na maczka. Zatrzymaliśmy się teraz na maka i jemy szybciutko w aucie i jedziemy. Wzięłam sobie drwala z żurawiną, to jest najlepszy, najlepszy drwal właśnie jest z żurawiną, jak dla mnie. I tak samo te frytki, Jezu, te kręcone. My już prawie jesteśmy na miejscu, zostało nam dosłownie dziesięć minut, więc już coraz bliżej. Ja po prostu pewnie będę siedziała sobie i coś tam robiła, nie wiem, wezmę sobie może iPada. Zobaczymy. No, ale około półtorej godziny będzie Wiktor tatuowany, więc to w sumie i tak nie jest dużo. Jesteśmy już na miejscu, idziemy szybciutko, bo już nam się spieszy, ale i tak zdążymy. Miejmy taką nadzieję. Tu są problemy z parkowaniem, okropne. I zobaczcie, piękny Kraków. Zobaczcie za mną. Jesteśmy w Krakowie. Czy powiedzielibyście, że jest teraz zima? No ja totalnie nie. I nie wiem, o co tutaj chodzi. W ogóle śniegu ani nic. Nie jest aż tak zimno, choć w uszy mi strasznie było zimno. Więc sobie ubrałam nauszniki. Zobaczcie, jakie fajne mam te nauszniki. One są z Shein, jak coś. Jesteśmy już w studiu. Czekam na Wiktora. I tak mi się chce spać. Same oczy mi się zamykają. Tatuaż zrobiony. No i jak wrażenia?
Dobrze.
Dobrze bolało?
Nie.
Trochę bolało chyba, coś mówiłeś. I my już wracamy do domku. Kolejny dzień, kochani. Nic wam już później nie nagrywamy, jak wróciliśmy do domu. Byliśmy tak zmęczeni, że to po prostu katastrofa. Ja nawet nie pamiętam, kiedy zasnęłam. Zrobię sobie teraz pielęgnację. Powiem wam szczerze, co do tej klasy maturalnej. Oczywiście dopiero pierwsze półrocze, okaże się dopiero w drugim. Jak na razie nie idzie mi źle. O, jeśli chodzi o moje oceny, to są całkiem spoko, nie mogę narzekać. Chyba Najlepsze do tej pory w ogóle, co jest dziwne, bo jest piąta klasa jednak, tak? I te oceny myślałam, że będą gorsze, a jak na razie jestem z siebie zadowolona. Pisałam ostatnio egzamin próbny, ten praktyczny, bo ja ogólnie jestem na rachunkowości. Nie pytajcie dlaczego, nie wiem. I zdałam go na dziewięćdziesiąt osiem procent. Więc jeśli będę miała mega podobny w styczniu, to się o to nie boję. Ale w momencie, gdy dadzą mi w styczniu bilans, to zmienia to postać rzeczy. Ogólnie co do tego Dark Spota, tego z Numbuzin, co Wam pokazywałam w tamtym filmiku, no powiem Wam, że on działa serio spoko. Ogólnie to jest, powinna być dwutygodniowa kuracja, więc jeszcze ja sobie go codziennie teraz używam. Ale jak moja twarz super po nim wygląda już po tych dwóch dniach, ja jestem po prostu w szoku. Widziałam na y, Sinsayu na stronie, że są promocje i dziś podjadę zobaczyć, czy są też w sklepie stacjonarnym, bo y, ostatnio nagrywałam Wam o sweterku świątecznym i nie kupiłam sobie go, bo nie byłam do niego przekonana, bo kosztował sześćdziesiąt złotych, a średnio mi się podobał i miałam takie, czy opłaca się wydawać, jak to zaraz pewnie będzie na promocji? No i jest na promocji, kosztuje trzydzieści złotych teraz. Więc za te trzydzieści złotych to już bym sobie go kupiła. Na pewno muszę sobie kupić coś na okno, jakieś świecące. O, to jest właśnie ten sweter. Ten mi się jeszcze podoba. Cardigan. Właśnie jadę do szkoły, a tak mi się nie chce wyjątkowo dzisiaj. To jest po prostu hit. Nie wiem, strasznie mnie głowa boli, tak jakbym miała się rozchorować, a nie chcę chorować. To jest po prostu, nie chcę na Wigilię chorować. To jest najgorsze, co w ogóle może być. I chcę jakoś przetrwać do tej trzynastej i wrócić do domu. No ale zobaczcie, no moje usta są tak spękane, ja też sobie obgryzam, co w ogóle jest najgorsze, ale z przyzwyczajenia i z, ze stresu czasami gryzę. I później mam takie rany, ledwo cokolwiek mogę pić, bo mnie to piecze. I Nelusia jedzie z nami. Jedzie do pancia później, tak. Jedziesz do pancia? Jeciu, mam swoją wyprawkę, tak legowisio jedzonko. No tak. Wróciłam ze szkoły i nic wam za bardzo nie nagrałam, bo oczywiście poszłam spać. Nie wiem, co jest nie tak, nie potrafię się ostatnio wyspać. Jeszcze mi teraz coś wpadło do oka, chyba rzęsa. I nie mogę tego wyciągnąć. Muszę sobie poprawić make-up, bo troszkę mi się zmył, jak spałam, i będę nagrywała haul zakupowy na TikToka. I przy okazji, jak nagram ten haul, to pokażę Wam właśnie, jakie rzeczy sobie kupiłam ostatnio, bo niektóre rzeczy już Wam tutaj pokazywałam, a na TikToku nie nagrałam. Mam już wszystko przygotowane w torbie, bo przed spaniem jeszcze troszkę ogarnęłam pokój, zostało mi wyodkurzać i powiem Wam, zdarzyła, zdarzyła się zła rzecz, ponieważ E, złamała się gałązka w choince. A bardziej któryś kot ją pewnie złamał. Tylko nie wiem który. Nie będę robiła dochodzenia w tej sprawie. <laughs> Ale no niestety poszła całkiem gałązka, więc co? Będę musiała od nowa ubierać światełka. Czy jestem z tego zadowolona? Totalnie nie. Zejdzie mi znowu tak długo nad choinką, a ja się tak z niej cieszyłam. Pewnie się za dużo po prostu nacieszyłam. Jak ja wróciłam po szkole, patrzę na to i się po prostu tylko za głowę złapałam. Wydaje mi się po prostu, że jakaś choroba serio mnie łapie, a nie mogę się dać złapać chorobie, tak jak mówiłam, bo jednak nie chcę chorować. Nienawidzę chorować. Zrobimy sobie jakąś właśnie fajną herbatkę z cytryną, z miodem i tak dalej. I miejmy nadzieję, że to mnie jakoś postawi na nogi. Miejmy taką nadzieję. Od razu świeżo po nagraniu tego haulu zakupowego i pokazuję Wam właśnie, kupiłam sobie tą gwiazdę, co tam wisi w Tedim. Ona kosztowała dwadzieścia trzy złote. Wzięłam sobie dwie, dwa wypełniacze do poduszek. Po prostu poduszki albo wypełniacze za osiem złotych z Pepco. W Sinsay'u kupiłam sobie taki świecący prezent. On był za trzynaście złotych do świeczek, bo ogólnie kocham palić świeczki. To jest po prostu coś cudownego. I wzięłam sobie nożyczki do ucinania knotów, knotu, knotów i do gaszenia świeczek. Też to jest spoko. W Jesku kupiłam światełka na balkon. Były chyba za osiem złotych albo dziewięć, przecenione, więc nawet się nie, nie zastanawiałam. Kupiłam również trzy takie girlandy do mnie, do pokoju, do mamy i do kuchni. Też są również zawieszone i zaraz Wam tutaj wstawię, jak one wyglądają. Papiery do pakowania prezentów, tylko że ja będę robiła taką ozdobę na klatkę schodową. I jeszcze sobie wzięłam takie pojemniczki na biżuterię. One były po dwa złote w Pepco. I ja mam już taki jeden i wzięłam sobie, żeby mieć osobno kolczyki, naszyjniki i bransoletki. Już kilka rzeczy rozłożyłam i nie wiem, czy coś nie pokazałam, a wiem. Już Wam przynoszę. Kupiłam sobie jeszcze takie dwa skrzaty, chłopczyka i dziewczynkę. On jest taki większy i dziewczynka jest taka mniejsza. I zaraz Wam pokażę, jak sobie to udekorowałam. Tak się prezentuje ta girlanda i ta gwiazda. Tutaj właśnie jest ten prezencik, on mega ładnie świeci. I tu jest ten renifer, on też jest piękny. Tutaj są ciastka, które właśnie też sobie kupiłam. Tutaj zrobiłam taki kącik z tymi skrzatami przy tej skrzynce. Przyszłam właśnie do kuchni i zrobimy sobie coś do jedzonka. I przede wszystkim herbatkę. Zrobię sobie ją od razu w takim dużym kubku, żeby mieć na zapas. <laughs> Powiem Wam, że przyszło mi coś na myśl zrobić tutaj w kuchni, ale to Wam dopiero zaraz pokażę. Umyję sobie teraz właśnie cytrynę I yy, dałam sobie po prostu zwykłą czarną herbatę. Do tego daję sobie właśnie sok malinowy i miód. Mówiłam Wam ostatnio, że kupiłam sobie komplet z MasterChefa i właśnie to jest taki komplet. Mega też mi się podoba. Ale był tylko ostatni. Do cytryny wbiłam sobie dwa goździki. Dodaję sobie też troszkę cynamonu, ale też nie dużo, bo później to zostaje tak, wiecie, na gardle. Ta herbata po prostu jak zawsze pachnie. Zawsze jak ktoś chce u mnie w domu herbatę, to prosi mnie, żebym ją zrobiła, bo wiedzą, <laughs> że robię najlepsze te herbaty i dla mnie to jest tak słodkie. Ja ogólnie jestem taką osobą, którą, która lubi, jak ktoś ją chwali. Na przykład jak coś y, ugotuję, to lubię, jak ktoś powie, mega mi to smakuje i wtedy mam takie, wiecie, że kurde, jednak im to smakuje fajnie. Jak to pachnie, no po prostu święta, święta i jeszcze raz święta. I teraz Wam tłumaczę, co chcę zrobić w kuchni. Zobaczcie, tutaj z tyłu mamy takie półki. Ja je malowałam na biało, bo one były żółte, więc ojejciu, patrzcie, kto tu chce dodyczki. Dzień dobry! No dzień dobry, myszeczko. I chcę zrobić te kokardki na y, meblach. Zobaczcie, kto tutaj się wyleguje. Zmieniliśmy pościel i już jest tutaj rozwalony kocyś. Chce ktoś tu mizianko chyba. Ona jest tak słodka, że naprawdę. Ja zawsze jak właśnie położę sobie pranie na chwilkę, żeby poskładać, ona zaraz się na tym kładzie. I patrzcie, jak prosi łapkami o mizianko. No tak, miziamy, miziamy. O, ojej, ty słodzino mała. A tu sobie leży druga paniusia. Ona sobie śpi i ją zostawimy. Wstawaj, idziemy do kuchni, idziemy na spacer zaraz. Idziemy? Idziemy na spacerek, tak? Na spacerek idziemy? Idziemy, tak. Musimy się uczesać i dziś koniecznie musimy się umyć. I zobaczcie, mamy do wyboru czerwoną albo bordową. I teraz właśnie sama nie wiem. Ale chyba czerwona. Robię teraz każdą szafkę i zaraz do Was wracam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zrobiłam na razie dwie. I czy to wygląda dobrze? Nie wiem. To się dopiero okaże, jak dam kokardki. Dobra, powiem Wam szczerze, że chyba to nie wypał mój pomysł. Albo może nie powinnam robić obok siebie tych kokardek. Sprawdzę na TikToku. Sprawdziłam na TikToku i ludzie robią tak każdą szafkę po kolei, tylko lepiej to dopiero wygląda, jak jest już jednak kokardka. Robię teraz kokardki i sprawdzimy. Jak mi się nie będzie podobało, to po prostu zrobię dwie szafki i nie obok siebie. I mniej więcej wychodzi taka kokardka i teraz ją przykleimy i zobaczymy. No i tak się prezentuje efekt końcowy. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Mi, jak przylepiłam te kokardki, to serio się podoba. Z początku miałam mieszane uczucia, Ale jednak, no, wygląda to sztos. Umyłam już właśnie Nelusię. Ona ogólnie nienawidzi się myć i to serio nie lubi. No po prostu jak wie, że mamy iść do łazienki, się myć, że wyciągam jej szampon, no to jest koniec. Ale to, jakie miała kołtuny, jak ją obcinałam przed chwilą, to po prostu hit. A ona niezbyt chce mi dawać rozczesywać sobie łapki, więc jeśli jest tutaj ktoś, kto ma Jorka i macie jakieś polecajki na kołtuny, to chętnie przyjmę. No i pokaż się, jak jesteś taki szczulek. Teraz jestem szczurek mały, tak? Szczurek jestem, ale ci się oko świeci. <laughs> Ale słodka jest strasznie. Słodziutka dziewczyna. No i suszymy ją.